Witam w Muzeum nad Wisłą. Właśnie w tej chwili przejmujemy od wykonawcy firmy Warbud ten budynek.
To jest pierwszy smak Muzeum Sztuki Nowoczesnej już trochę bardziej profesjonalnym wydaniu, czy w bardzo profesjonalnym wydaniu, ale trochę bardziej w tym znaczeniu, że to jest taki punkt pomiędzy salą wystawową na Pańskiej, Emilką na Emilii Plater, a nową, docelową siedzibą Muzeum Sztuki Nowoczesnej na placu Defilad.
25 marca od godziny 12 zapraszamy wszystkich na otwarcie nowej przestrzeni Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie.
Syrena herbem Twym zwodnicza. To jest nasza pierwsza wystawa w tym miejscu, pierwsza wystawa Muzeum nad Wisłą. Planujemy w sezonie, że w piątki muzeum będzie czynne do 22, także na pewno nie zabraknie okazji, żeby przyjść, spotkać się najpierw z syrenami, a potem z kolejnymi wystawami, które tutaj planujemy.